Młodość czy starość? Człowiek się rodzi i umiera. Jest młody i stary. Jest śmierć i życie. I każdy w tym miejscu musi być. Musisz być, gdy się rodzisz. I musisz być, gdy umrzesz. Dwa aspekty twojego życia. Człowiek się cieszy, gdy się rodzi ktoś. Lecz człowiek jest smutny, gdy ktoś umiera. Dwa różne aspekty życia człowieka. Chcę ci powiedzieć jedną prostą prawdę. Pomimo to, że możesz tego nie przyjmować swoim rozumem. Chcę ci powiedzieć, jak ja realnie w swoim życiu poznałem Jezusa Chrystusa jako osobę. I nie mówię ci tutaj o żadnej denominacji, ani żadnej religii. Ja poznałem Go osobiście i personalnie. Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg. On ożywił mnie. Pomimo to, że miałem dużo w swojej głowie różnych wiadomości. I tak jak się cieszysz, gdy się rodzisz i płaczesz, gdy ktoś umrze, tak samo ty dziś możesz funkcjonować. Albo w radości, albo w smutku. Nie ma czegoś innego. Słowo Boże nam mówi, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Jego, chwały Jezusa. Ja się poznałem z Nim realnie, namacalnie. Kiedyś w moim życiu zawołałem Jego. Bo mimo to, że myślałem, że mam dużo wiadomości, nie znałem Go w ogóle personalnie. Lecz kiedyś zawołałem Jego, bo mi zbrzydło wszystko. Zbrzydło mi wszystko, co widzę. I moje wiadomości były marne. Tak samo i twoje. Zadaj sobie pytanie dziś. Czy jesteś w miejscu radości, czy w miejscu smutku? Czy umiesz się radować nawet jak ktoś umrze? Czy umiesz się radować? Lecz jedno powstaje pytanie. Gdzie się znajduje człowiek po swojej śmierci? Słowo Boże nam mówi, że dane człowiekowi jest jeden raz umrzeć, a potem sąd. I o tym możesz sobie przeczytać. W Biblii, jeśli masz w domu Biblię, list do Hebrajczyków, możesz przeczytać dziewięć dwadzieścia siedem i tam jest napisane, że jest sąd po śmierci twojej, czyli nie ma czyśćca. Zadaj sobie pytanie, w jakim miejscu będziesz? Czy w niebie, czy w piekle? Czy w niebie, czy w piekle? Czy będziesz w miejscu smutku, czy będziesz w miejscu radości? Dziś musisz zweryfikować swoje serce, pomimo to, że tobie nie może się to nie podobać, co mówię. I może to okaleczyć twoje ucho i twoje różne teorie w twojej głowie. Jeśli ty, ty, ty dziś się nie narodzisz z Ducha Bożego, po śmierci pójdziesz do piekła.
To nie są żadne groźby lub jakieś straszenie. Tak mówi nam Słowo Boże. Lecz ja ci mówię, że ja personalnie poznałem Jego, Jezusa Chrystusa, jako osobę. Ducha Świętego jako osobę. I On jest dostępny dla ciebie. Pomimo to, że pewne rzeczy możesz wiedzieć z Kościoła. Ale Kościół to nie budynek. Kościół to odrodzeni z Bożego Ducha ludzie. Ci, którzy Go przyjęli do swojego serca. Ci, którzy narodzili się na nowo z Jego Ducha. Ja się narodziłem na nowo z Jego Świętego Ducha i stałem się nowym stworzeniem. Pomimo to, że to przerastało moje myślenie. Kiedyś miałem dużo wiadomości. Z rodzicami chodziłem do kościoła od dziecka, lecz nie znałem personalnie Jezusa. I pewne myśli natłaczały się w mojej głowie. Co się stanie? Co się stanie po śmierci? Co się stanie? Pewno rozmyślasz, jak ktoś umrze. Co się stanie po śmierci? Pewno o tym rozmyślasz. Słowo Boże nam mówi, tak jak mówiłem, że jest ci dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I później będziesz musiał zweryfikować się przed Bogiem. Będziesz musiał się zweryfikować. I objawienie Jana nam o tym mówi, że księgi zostaną otwarte. Również inna księga, księga życia zostanie otwarta. I tam zostaną otwarte te księgi. Jeśli twoje imię nie będzie zapisane w księdze, pójdziesz do piekła. Pójdziesz do piekła. My jesteśmy ludźmi, którzy realnie, namacalnie poznali Jezusa Chrystusa. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą i głoszę Ci Słowo Boże. Tą prawdę jedyną, że Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty, na tym krzyżu Golgoty, tam właśnie On niósł na belce krzyża wszelką chorobę Twoją, wszelką niemoc, byś mógł być uratowany od śmierci i od piekła. On dokonał wymiany. Dokonał wymiany. Wymienił się. Zamiast Ciebie tam zawisł. Zamiast Ciebie. On wziął każdy Twój grzech i każdy Twój błąd. I nie wiem, w jakim miejscu jesteś. Nie obchodzi mnie to, w jakim miejscu jesteś. Obchodzi mnie to, czy Ty jesteś pewien, że po śmierci pójdziesz do nieba. Czy Ty jesteś pewien, że po śmierci pójdziesz do nieba. W liście Koryntian jest napisane osiem szesnaście, że ciało nasze jest świątynią Ducha Świętego i że Duch Boży mieszka w naszym ciele. Jak tam może zamieszkać? Poprzez to, że Go przyjmiesz. W Ewangelii Jana jeden dwanaście możesz przeczytać, że tym, którzy Go przyjmą, On da prawo stać się Jego dziećmi, tym, którzy wierzą w Jego imię. Czy ty wierzysz w imię Jezusa? Nie wiem. Sam zweryfikuj swoje serce. Sam zweryfikuj. Wierząc w Jezusa, nie musisz chodzić do kościoła.
To nie to, że od dziecka może chodzisz do kościoła i może ksiądz ci pokropił głowę paroma kroplami kropidłem i stałeś się człowiekiem rzekomo wierzącym. Wierzący się staje poprzez osobiste spotkanie z Jezusem Chrystusem. Nie z religią. Ja spotkałem się osobiście z Jezusem Chrystusem. Osobiście. I On wypełnił mnie swoim świętym duchem. Dlatego dziś ci głoszę pełną Ewangelię. Tutaj przy Centrum Handlowym w Elblągu. Przy Centrum Handlowym Ogrody w Elblągu. Żebyś wiedział o tym, że twoje życie może być uratowane. I może pewne rzeczy ci się nie kleją w twojej głowie. Może nie słyszałeś pewnej Ewangelii, pełnej, pełnej życia. Ja realnie i namacalnie Go poznałem. I nie wstydzę się mówić o tym, że Jezus jest moim Panem. On wypełnił mnie swoim Duchem Świętym. My jesteśmy ludźmi przebudzenia. Głosimy w każdej części Polski o tym, że Jezus jest zmartwychwstały i żywy. On nie wisi na krzyżu w kościele. On zmartwychwstał dnia trzeciego. W ciele. W ciele zmartwychwstał. I On nie tak jak człowiek. Zakopali go do ziemi. Nie tak jak człowieka. On zmartwychwstał dnia trzeciego w ciele. I On poszedł do nieba później w ciele. I On wkrótce wraca. I ty zadaj sobie pytanie, czy go znasz personalnie i osobiście. Może myślisz sobie, ale gościu ma korbę. Ustał se tutaj i się czegoś najarał. To nie jest najaranie się. Duch Święty jest lepszy niż jakiekolwiek środki odurzające. On jest lepszy. Ja nie muszę się lansować, żeby dobrze funkcjonować. On wypełnił całą moją osobę. On ożywił mojego ducha, który był obumarły i wzbudził nowego człowieka. Dlatego dziś ci głoszę Ewangelię, żebyś potem nie mówił, że nie słyszałeś. W liście do Rzymian, jeśli otworzysz, przeczytasz. Tam właśnie przeczytasz, że jeśli ty wezwiesz Jego imienia, On zjawi się w twoim życiu. Jeśli uczynisz to personalnie, z głębokości swojego serca, On uratuje twoje życie. Bo tam jest napisane, że jeśli wzywasz Jego imienia, będziesz uratowany. Będziesz uratowany. Od czego? Od piekła. Jezus po swojej śmierci wstąpił do piekieł i wyprowadził jeńców na wolność. I może ty się czujesz jeńcem w swoim życiu. Nie wiem. Albo jesteś pod pręgierzem diabła, albo jesteś dzieckiem Jezusa. Nie ma nic innego. Albo Jezus, albo diabeł. Albo Jezus, albo diabeł. I zadaj sobie pytanie, z kim w swoim życiu żyjesz? Może powiesz, że z rodzicami. Tak, dobrze, z mamą. Ale co się stanie, jeśli by dziś umarł? Co się stanie? Jest niebo i piekło. Co się stanie? Albo jesteś z Jezusem, albo jesteś z Lucyferem. Nie ma nic innego. Albo Jezus, albo Lucyfer. Jeśli masz w domu Biblię, możesz przeczytać, że tych, których Duch Boży prowadzi, są Jego dziećmi. I tu jest zapisane w liście do Koryntian.
Jakim dzieckiem jesteś? Albo dzieckiem Lucyfera, albo dzieckiem Jezusa. Nie ma nic innego. Ja nazywam się Paweł Larma i jestem ewangelistą i głoszę ci Słowo Boże. O tym, że możesz być uratowany. Uratowany przez Jezusa Chrystusa. I że twoje życie może być pasmem sukcesów. Nie musisz żyć ciągle w lęku, nie musisz żyć ciągle w strachu. Nie musisz się stresować na tyle. Tak mocno by brać środki antydepresyjne. Jezus na krzyżu Golgoty poniósł wszelką chorobę, wszelką niemoc, wszelką ubóstwo i wszelką biedę. I On tam wszystko przybił do krzyża. On wymazał każdy twój błąd, każdy twój grzech. Byś nie musiał chorować dzisiaj. Byś nie musiał się zmagać pewnymi rzeczami. Byś nie musiał rozmyślać nad pewnymi rzeczami. Jeśli będziesz Jego synem, Jego córką, On ci wleje pokój Boży w serce. O tym mówi nam Słowo Boże, że On wlewa pokój w serce, który przewyższa wszelkie zrozumienie. I możesz myśleć sobie, dziwak stoi i gada bzdury. Mówię ci o realności Jezusa Chrystusa. O realności. On jest żywy i zmartwychwstały. Słowo Boże mówi, że gdzie dwaj lub trzej zebrani są w imię Jego, tam On jest pośród nich. I to nie musi być Kościół. Może myślisz sobie, co to się odgrywa za cyrk. To nie cyrk, to jest ewangelizacja. Ewangelizacja, czyli dobra nowina. Tak jak pierwsi apostołowie głosili na placach pełną Ewangelię. I Jezus ich wysłał i powiedział, idźcie do miast i do wiosek. Wysłał ich po dwóch i głoście Ewangelię. Chorych uzdrawiajcie, zniewolonych uwalniajcie. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Tak samo my dziś głosimy pełną Ewangelię w każdym mieście. Ratunek dla ciebie przez moc Jezusa, przez Jego ofiarę. My jesteśmy ludźmi, którzy posługują w darach uzdrowień. Jeśli ty jesteś chory, a słyszysz mój głos, a chciałbyś być uzdrowiony, możesz podejść do nas i zostaniesz uzdrowiony przez moc zmartwychwstałego Syna Bożego. Może myślisz sobie, że to nie jest możliwe. Ta sama moc, która Jezusa wskrzesiła z martwych, jest w nas. On nas wypełnił od czubka głowy po końce palców. Dlatego dziś ci głosimy tutaj pełną Ewangelię. W liście do Rzymian jest napisane, jakże ludzie mają uwierzyć, skoro nie ma tego, kto by głosił. Dziś słyszysz publicznie Ewangelię miłości Jezusa Chrystusa. Nie musisz być człowiekiem, który się gdzieś buja od tygodnia do tygodnia, a na weekendzik se przyjdzie piątunio i da se parę browarków, flaszeczka, amfetamina, dragi, inne zielsko wciągać i tak się zabija. To wszystko ci kreuje diabeł. On zabija ludzi powoli. On to chodzący intelekt. Używa sto procent mózgu. Człowiek pięć sześć. I on ci wprowadzi pewne używki i będzie patrzył, jak cierpisz. Jak będziesz cierpiał, jak będziesz miał kaczora, on będzie patrzył na to. Jak będziesz miał głód nikotynowy, on będzie na to patrzył i będzie miał z tego satysfakcję. To wszystko czyni diabeł.
To wszystko czyni diabeł. Lecz Jezus może dać ci pokój, który przewyższa wszelki rozum. On wypełnił moje serce swoją miłością i wlał mi miłość Bożą. Nie mówię ci o miłości ziemskiej, mówię ci o miłości agape, miłości Bożej. Wypełnił całe moje serducho i zmienił moje myślenie o sto osiemdziesiąt stopni. O sto osiemdziesiąt stopni. My jesteśmy ludźmi przebudzenia. Głosimy dziś ci pełną Ewangelię, żebyś wiedział, że to jest dostępne dla ciebie. Niebo jest dla, dla ciebie dostępne. To jest akt twojej decyzji. Nie musisz tego komplikować w głowie swojej. Jeśli nie masz pewności, że po śmierci będziesz z Jezusem w niebie, będziesz w piekle. I lepiej dziś zawołaj Jego imienia. Nieważne gdzie. Jeśli jesteś w domu, możesz w domu, możesz w domu zawołać, możesz w parku. Tak jak ja kiedyś zawołałem i powiedziałem: Jezu, przyjdź swoim Duchem Świętym i dotknij moje serce, bo mi to wszystko zbrzydło. Ja Ciebie nie znam i nie wiem, co się ze mną stanie. I w odpowiedzi na moją modlitwę przyszedł Duch Święty. Duch Święty, odczułem, że jest osoba. On dotknął personalnie moje serce. Dotknął personalnie. I zaczęło zmieniać się moje myślenie o sto osiemdziesiąt stopni. On jest duchem. Tak jak nie widzisz słońca, nie możesz spojrzeć w jego blask. Tak samo On, jak nie widzisz wiatru, On jest taki właśnie. On jest niewidzialny dla twojego oka, lecz go możesz odczuć w Duchu Świętym. To jest wszystko akt twojej decyzji. On zdeponował w tobie wolną wolę. Masz ośrodek decyzyjny. Sam decydujesz. Sam decydujesz, gdzie będziesz po śmierci. Dziś możesz być z Nim na wieczność. Albo z Lucyferem. Albo z Lucyferem, nie ma nic innego. Albo Jezus, albo Lucyfer. I może to ci się wydawać śmieszne lub dziwne. Tak, będzie ci się to wydawało dziwne, bo takiego czegoś nigdy nie słyszałeś. My jesteśmy ludźmi, którzy na co dzień chodzą z Jezusem. Pod naszymi rękami ludzie byli uzdrawiani z różnych chorób. Budzili się w szpitalach ludzie po długotrwałych śpiączek. A lekarze szukali następstw po śpiączkach, po udarach i nie znaleźli. Jak to się stało? Moc Ducha Świętego ich dotknęła. Pod naszymi rękami ludziom rosły nogi, które były krótsze. Jak to się stało? Przez moc zmartwychwstałego Syna Bożego. On jest dostępny dla ciebie. I nie musisz nic komplikować w głowie. Jeśli coś zaczniesz kręcić w głowie, na pewno nie uwierzysz w to, co ci mówię. Słowo Boże nam mówi w liście do Hebrajczyków, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, a przeświadczeniem tego, czego nie widzimy. Nie musisz widzieć, żeby zobaczyć. Wystarczy akt twojej decyzji. To takie proste. Jeśli ty, ty, ty dziś zadecydujesz, by być Jego synem, Jego córką, będziesz miał wieczność zagwarantowaną w niebie. Nie będziesz w piekle, w ogniach gorejących z Lucyferem.
Ta ziemia wkrótce przeminie. Słowo Boże nam mówi, że niebo i ziemia przeminie. Niebo i ziemia przeminie, ale Jego słowo będzie trwać wiecznie. Ta ziemia idzie do utylizacji. Ona wkrótce zginie. Jezus wraca na tą ziemię już niedługo. On powiedział, że poszedł przygotować nam miejsce, aby tam, gdzie On jest, i byli ci, którzy oddali Mu swoje życie. Ty zadaj sobie pytanie, zadaj sobie pytanie, czy tak naprawdę Go znasz? Czy ty Go kozaczysz? Może myślisz, że chodzisz od dziecka do kościoła, to ci coś da. To ci nic nie da. Jeśli nie masz tej pewności w sercu, nic ci nie da. Chodzenie do kościoła. Jezus chce, byś był blisko Niego. Bliżej niż brat. On jest bliższy niż brat. On zamieszka w twoim duchu. W twoim duchu zamieszka i staniesz się nowym stworzeniem. Tak jak mówi nam list do Hebrajczyków, że człowiek musi umrzeć, a potem sąd. A potem sąd. A w drugim liście do Koryntian pięć siedemnaście jest napisane, że tak, więc jeśli jest kto w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Ja jestem nowy, nieodrestaurowany. To nie resocjalizacja. Nic mnie nie naprawiło. Jego Duch Święty zmienił moje myślenie i odrodził mnie swoim duchem. On zabił mojego młodego ducha i wzbudził nowego człowieka. Nowego, nieodreperowanego, na wzór i podobieństwo Chrystusa. I tak jak pierwsi apostołowie, tak mówiłem, głosili Ewangelię publiczną na placach, by słyszał każdy. Tak samo ja dziś głoszę ci pełną Ewangelię, byś wiedział, byś potem nie miał wymówki, że ty nie wiedziałeś może, ty nie wiedziałeś. Wystarczy, że spokutujesz prosto i powiesz mu, przepraszam ciebie. To jedno zdanie ratuje ci tyłek. Jezus uratował twój tyłek od piekła. Nie musisz odmawiać różnych pokut, jak idziesz do spowiedzi do księdza, by twoje grzechy zostały zdjęte. Twoje grzechy zostały anulowane dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty. On tam poniósł na belce krzyża każdy twój grzech. On był zrujnowany, zmasakrowany. Syn cieśli Józefa, Józefa i Marii. Jezus z Nazaretu. Król królów, Pan panów. Alfa i Omega. On tak był nazwany. On, który nie ma początku ani końca. On, który nie ma początku i końca. On wciąż czeka na ciebie. I choćbyś miał dzisiaj wszystko zapomnieć, nie zapomnij jednej rzeczy. Jezus czeka na ciebie. On chce, byś się narodził z Jego Świętego Ducha i był nowym stworzeniem. On tego chce. On nie chce, byś był z Lucyferem w piekle na wieczność. My jesteśmy ludźmi przebudzenia. Kościoła Mocy w Warszawie. Głosimy dziś ci pełną Ewangelię. Byś wiedział, byś wiedział, byś zweryfikował swoje serce. Czy twoje serce należy do Jezusa, czy należy do Lucyfera. Nie ma nic pomiędzy. Nie ma żadnej innego pośrednika. Jezus, jedyny pośrednik między Bogiem a ludźmi. Jezus, człowiek.
Jezus to człowiek. On jest duchem. I tylko możesz go odczuć w Duchu Świętym. On wysłał swoich ludzi na tą ziemię. Tak jak nas. My jesteśmy ewangelistami i głosimy Ci Słowo Boże, byś wiedział. I może myślisz, że wystarczy Ci chodzić do kościoła co niedziela, by być w niebie. Jeśli się Ty z Nim nie pojednasz, realnie, namacalnie, nie będziesz w niebie. Nie będziesz w niebie. Będziesz w piekle na wieczność. Dziś możesz zweryfikować się, gdzie jesteś, w jakim miejscu żyjesz. Tak jak mówiłem na początku, gdy się rodzisz, wszyscy się cieszą. Gdy umierasz, nie jest ci do radości. I inni płaczą po tobie. Inni płaczą. Zweryfikuj się, czy radość Pańska jest twoją siłą. Apostoł Paweł napisał w liście do Filipian cztery, cztery, że radość Pańska jest jego siłą. I on pomimo to, że był w więzieniu, on umiał się radować. Tak samo my radujemy się w Duchu Świętym. Byś wiedział o tym, że On jest dostępny. I choćbyś dzisiaj wszystko mógł
Przepraszam, to jest nagrywanie na żywo?
Tak?
zapomnieć.
Tak, okej, to zadzwonimy na policję, dobrze?
Wszystko mógł zapomnieć.
Kościół, a i tak mamy ten, tak?
Wiedz jedno. On wciąż czeka na ciebie.
Tutaj mamy wszystko, można ten,
I On nie jest daleki
Okej,
sprawdzać wszystko.
tobie. On nie jest daleki tobie.
okej, dobra.
On jest bliski tobie. On jest bliski tobie. Jeśli wezwiesz Jego imienia, realnie i personalnie, spłynie moc na twoje decyzje. I wtedy odczujesz, że On jest przy tobie. Tak samo jak ja odczułem, że On jest przy mnie. Lecz to po, potrzebowało czasu, mojej decyzji, by zawołać, by zmierzyć się samemu z sobą i powiedzieć, że Go nie znam realnie i namacalnie Jezusa. To On nie jest gdzieś w kościele na krzyżu. On zmartwychwstał. Grób jest pusty. Wszyscy przywódcy tego świata, co coś dokonali. Hitler czy Stalin, czy inni. Czy inni dokonali cośkolwiek. Nie zmartwychwstali. Ale Jezus jako jedyny zmartwychwstał w ciele. On zmartwychwstał i On może być twoim Panem. A ty możesz być Jego synem, Jego córką. I nie musisz trzepotać majtkami ze strachu i chodzić do lekarzy. I nie musisz chodzić do lekarzy. W tym mieście był znany lekarz psychiatra, który za kasę dawał ludziom zwolnienia. Nie będę mówił nazwiska. Ludzie świrowali, by dostać rentę. Ale zadaj sobie pytanie, jeśli chorujesz, czy renta jest dla ciebie lepsza niż zdrowie? Jezus przecież zapłaci za twoją chorobę na krzyżu Golgoty. I może bierzesz parę setek renty i tak sobie dorabiasz do emeryturki albo coś, bo może gdzieś ściemniłeś. Lub nie wiesz o tym, że tam na krzyżu Golgoty Jezus zapłacił za twoją chorobę.
Ty dziś możesz być zdrowy. Nawet nie musisz w to wierzyć. Wystarczy, że zgodzisz się z tym, co Jezus uczynił dla ciebie na krzyżu Golgoty. On poniósł twój grzech. On poniósł twoją chorobę. Jego sińce i rany były tak wielkie. On był zmasakrowany. Na jego ciele nie było dwóch centymetrów zdrowego ciała. On nie był podobny do syna człowieczego. On był nazwany mężem boleści. Lecz ty nie musisz być jakiejś boleści człowiekiem, że będzie cierpiał. Nie musisz cierpieć. Jezus wycierpiał za ciebie wszystko. Ty możesz żyć dzisiaj pełnią życia. Pełnią życia. Zmartwychwstałego przez ofiarę Jezusa Chrystusa. Przez ofiarę Jezusa Chrystusa. Zweryfikuj swoje serce. Tak jak mówiłem. Albo Jezus, albo Lucyfer. Nie ma nic pomiędzy. Dokonujesz wyboru. Albo punkt A, albo punkt B. A jak nie, to będziesz krążył w kółko tej samej góry. Będziesz wracał do tego samego miejsca. Jeśli się nie pojednasz z Jezusem, będziesz w kółko miał pasmo niepowodzeń. I może myślisz, że masz dobry biznes i dobrze zarabiasz. I dobrze zarabiasz. Dobrze ci się powodzi. Ale nie masz pewności, że z Jezusem będziesz na wieczność. Albo jedno wyjście, albo drugie. Jezus lub Lucyfer, zweryfikuj się. W jakim miejscu jesteś. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą. Jeśli masz jakieś pytania, możesz do nas podejść. My jesteśmy normalni. Jeśli chorujesz w ciele, też możesz do nas podejść. Zostaniesz uzdrowiony. Zostaniesz uzdrowiony. Moc Ducha Świętego dotknie twoje ciało. Ból może odejść. Choroba może odejść. Na imię Jezus. Bo jest napisane w Słowie Bożym, że na imię Jezus ode, odejdzie choroba wszelka. W imię Jezus. Tak jest napisane w liście apostoła Pawła, że Jezus Chrystus wczoraj, dziś i ten sam na zawsze. O tym możesz przeczytać w liście do Hebrajczyków apostoła Pawła osiem trzynaście. Tam jest napisane: Jezus Chrystus wczoraj, dziś ten sam na zawsze. Tylko nie wiem, czy dla ciebie, bo dla mnie On na zawsze. On się ze mną zjednoczył. Dokonało się zjednoczenie. Tak jak drzewo się szczepi jedno z drugim, by stworzyć nowy gatunek. Tak samo On ze mną się zjednoczył poprzez Ducha Świętego. Poprzez Ducha Świętego. Dziś możesz być wolny i szczęśliwy. Nie musisz być niewolnikiem grzechu. Nie musisz być pod pręgierzem diabła. Tego nie musisz. Tylko czy chcesz? Czy chcesz?
Sam dokonujesz wyboru w swoim życiu. Sam dokonujesz. Nikt za ciebie wyboru nie podejmie. Jak dokonujesz wybór dziewczyny czy żony, to coś ważniejsze, żebyś dokonał wyboru albo diabeł, albo Lucyfer. Nic pomiędzy innego. Pomiędzy nimi nie ma nic innego. Albo niebo na wieczność, albo piekło z Lucyferem. Jeśli masz jakieś pytania, możesz do nas podejść.